Dzień dobry, cześć, witam Cię. Przy mikrofonie Katarzyna Kopczak. Słuchasz właśnie mojej audycji nie tylko o psychoterapii. Mówię tu także o sprawach dnia codziennego, miłości, związkach, dzieciach. Przedstawiam konkretne i sprawdzone sposoby samopomocy. Jeśli chcesz być szczęśliwszy, mieć lepszy kontakt ze sobą, ze swoimi emocjami, a także z innymi ludźmi, to ta audycja jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam. Dziś odcinek czwarty. Opowiem o tym, jak rozróżnić trzy zupełnie różne zawody. Psychologa, psychiatry i psychoterapeuty. To jest niezwykle ważny temat, ale też temat budzący wiele kontrowersji, wiele znaków zapytania tu jest. Dlaczego? Bo w Polsce wciąż nie ma ustawy o zawodzie psychoterapeuty. Co to konkretnie znaczy? Nie ma podstawowego aktu prawnego, który określałby poziom wykształcenia, kompetencje psychoterapeuty. Co oznacza to w praktyce? Każdy może wykonywać ten zawód, bez względu na wykształcenie. Dlatego tak ważne jest, abyście wiedzieli, czym powinien legitymować się psychoterapeuta. Pamiętajcie, że zawsze możecie zapytać swojego psychoterapeuta o poziom wykształcenia, posiadane doświadczenie i tym podobne rzeczy. Bardzo wielu ludzi nie rozumie, czym różni się psychoterapeuta, psychiatra i psycholog. Pacjenci często błądzą pomiędzy różnymi specjalistami, nie wiedzą, czego mogą się spodziewać po wizycie u każdego z tych specjalistów. I ta audycja jest właśnie po to, żeby pomóc Wam trafić pod właściwy adres. Za chwilę opiszę najważniejsze podobieństwa i różnice pomiędzy tymi trzema odrębnymi zawodami. Dowiecie się, na co możecie liczyć w gabinetach, a na co nie. Nie tylko pacjenci nie wiedzą, gdzie mają się udać, ale nie wiedzą tego nawet lekarze pierwszego kontaktu. Ja się często z tym spotykam, że wysyłają nie do tego specjalisty, co trzeba. Często z tego się rodzą bardzo poważne dramaty. Przychodzi do mnie pacjent i mówi: no chodziłem do takiej pani psycholog, ale mi nie pomogła. Albo też ktoś do mnie dzwoni i mówi: chciałbym przyjść, chciałbym zwolnienie i leki. Tutaj ja od razu przez telefon mówię, że ja ani zwolnienia, ani leków nie wydam. Natomiast jeżeli chodzimy do psychologa, licząc na psychoterapię, to na pewno się rozczarujemy.
To myślę, że łatwiej będzie, jak opowiem o tych różnicach w taki usystematyzowany sposób. Na co można liczyć w gabinecie psychoterapeuty? Na diagnozę psychoterapeutyczną, podkreślam psychoterapeutyczną, a nie psychologiczną, to są dwie różne rzeczy. Na psychoedukację, na psychoterapię. Terapeuta może wystawić jedynie zaświadczenie o udziale w psychoterapii. Żadnych innych dokumentów przeważnie się nie wystawia. Nie możecie liczyć w gabinecie psychoterapeuty na przepisywanie leków, zwolnienie L4, wystawienie opinii psychologicznej, wykonanie testów, jakichkolwiek, osobowość, inteligencja itd. Chociaż czasem z pacjentami je wykonujemy, takie, które są dopuszczone do powszechnego obiegu, po to, żeby pacjent mógł... W zasadzie pacjent robi je wtedy sam i oblicza sobie sam wyniki, potem o tym rozmawiamy, co może z tego dobrego wziąć. I nie stawia psychoterapeuta diagnozy psychologicznej. Ponadto psychoterapeuta to jest specjalista po 5-letnich studiach wyższych. Legitymuje się dyplomem uczelni wyższej i nie musi to być psychologia. Psychoterapeutą może zostać każda osoba, która ukończyła studia wyższe na kierunku humanistycznym, a także pielęgniarka i lekarz. Oczywiście to nie jest jeszcze uregulowane ustawą, ale taka najlepsza ustawa o psychoterapii, najlepiej działająca psychoterapia w Europie to jest psychoterapia w Austrii. I tam właśnie dopuszczane są do tego zawodu osoby, które ukończyły studia wyższe również o profilu humanistycznym, lekarze i pielęgniarki. Dobrze by było, gdyby u nas też ta ustawa weszła w życie w takim kształcie. Co dalej? Kolejnym etapem kształcenia jest czteroletnie studium wybranej przez studenta szkole psychoterapii. Czas trwania nauki wraz z pracą pod superwizją, czyli już mówiłam takim nadzorem superwizora, czyli bardziej doświadczonego terapeuty, który osiągnął pewien poziom w swojej pracy i legitymuje się dokumentami superwizorskimi, lub też grupa superwizyjna, którą również prowadzi superwizor. To jest około 7 lat, a przeważnie zabiera to od 9 do 12 lat. Najwyższym dokumentem potwierdzającym kwalifikację jest certyfikat, trochę niższym jest rekomendacja. O systemie certyfikacji w szkołach psychoterapii będę mówić bardziej szczegółowo w jednym z kolejnych odcinków. To jest skomplikowane. Każda szkoła ma swój system certyfikacji, każde towarzystwo ma swój system certyfikacji, nie ma jednolitego systemu. No, najbardziej uznawany jest certyfikat PTP, czyli Polskiego Towarzystwa Psychologicznego i Psychiatrycznego, ale moim zdaniem nie różni się on zbyt rangą od europejskiego certyfikatu.
Nie wiem, czy to jest w tej chwili takie ważne dla Was. W każdym bądź razie tak to wygląda, jeżeli chodzi o zawód psychoterapeuty. Przypomnę, 5-letnie studia wyższe, 4-letnie studium i potem praca pod superwizją. W większości szkół wymagana jest terapia własna, staż kliniczny, ale o tym zaraz jeszcze powiem. Teraz powiem o psychologu. To jest osoba po 5-letnich studiach psychologicznych. Legitymuje się dyplomem magistra psychologii. W tym zawodzie nie jest wymagana praca pod superwizją, ani też terapia własna. Na co możecie liczyć w gabinecie, a na co nie? Więc możecie liczyć na poradnictwo psychologiczne, psychoedukację, wykonanie różnego rodzaju testów, wydanie zaświadczenia, opinii, diagnozy psychologicznej. Nie możecie liczyć na psychoterapię, przepisywanie leków, zwolnienie z pracy, czyli L4. Oczywiście może być tak, że psycholog jest jednocześnie psychoterapeutą. Wtedy patrz to, co powiedziałam wcześniej. Z kolei psychiatra to jest lekarz po studiach medycznych ze specjalnością psychiatria. Czas trwania studiów wraz ze stażem to od 11 do 14 lat. Legitymuje się dyplomem lekarza o specjalności psychiatra, no to już powiedziałam przed chwilką. W tym zawodzie nie jest wymagana praca pod superwizją, ani też psychoterapia własna. Na co możecie liczyć w gabinecie psychiatry, a na co nie? Możecie liczyć na to, że psychiatra przepisze Wam leki, postawi diagnozę psychiatryczną, wyda zwolnienie L4, wyda zaświadczenie, wystawi Wam opinię, również na poradnictwo psychologiczne i na psychoedukację. Nie możecie liczyć na wykonanie testów i na psychoterapię, chyba że psychiatra jest jednocześnie psychologiem lub psychoterapeutą. To są zawody, które są łączone często. I to w zasadzie jest takie najważniejsze są to różnice. Tak podsumowując krótko, psycholog jest od takiej bardziej pracy naukowej, diagnozy, wykonywania testów, pracy na uczelni, pracy naukowej, pisania tekstów, od diagnozy. Psychiatra jest bardziej od wydawania leków, od stawiania diagnozy psychiatrycznej, a także od leczenia farmakologicznego, ale to właśnie jest wypisywanie leków od wystawiania Wam zwolnienia lekarskiego. A psychoterapeuta to jest specjalista wykształcony w tym, żeby pomagać ludziom poprzez właśnie rozmowę, poprzez psychoterapię. Jeżeli nie wiecie jeszcze, czym jest psychoterapia, to powiedziałam o tym w drugim odcinku tej audycji. Zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Jeżeli macie jakieś pytania na ten temat, to zapraszam Was do tego, żebyście w komentarzach umieścili te pytania.
Zapraszam Was również na Facebooka Katarzyna Kopczak, nie tylko o psychoterapii, na mój kanał na YouTubie, na którym będzie transmisja na żywo, którą z kolei zrobię na Facebooku, na mojego bloga nie tylko o psychoterapii. To są takie miejsca, w których możecie mnie znaleźć oraz oczywiście do mojego gabinetu. W tej chwili pracuję w Mikołowskim Ośrodku Szkoleń i Terapii MOST, a także w Katowickim Instytucie Psychoterapii. Oczywiście wspomnę również o naszym pierwszym kursie online, który robimy z koleżankami. Nazywa się on Bądź szczęśliwa i chudnij. Jest tylko dla kobiet. Jest o zdrowym odżywianiu, zdrowym stylu życia, o uważności, mindfulness, o poszukiwaniu swoich potrzeb głębokich bardzo i o realizowaniu ich. Zapraszamy serdecznie. Przypominam, że przedsprzedaż jest od 1 czerwca do 10. Kurs będzie wtedy w świetnej cenie 79 zł. I jeszcze 2 dni, kiedy będzie w cenie specjalnej Dzień Matki i Dzień Dziecka, 50 zł. Nie przegapcie tej okazji, bo to jest naprawdę świetny produkt. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie i życzę dobrego dnia.